Siemanko, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2013 na moim kanale. Przypominam o dawaniu łapę w górę. Klikacie tak, żeby się zrobiły niebieskie i o zasubskrybowaniu mnie. Klikacie w ten czerwony przycisk tak, by się zrobił szary. Bo jeśli mnie subskrybujecie, to jest naprawdę do mnie motywacja. Dobrze. Proszę się zgłaszać do multiplayeru właśnie w ten Farming Simulator 2013. No i sobie w karierę, tu mam zapisane, ale to was nie interesuje. Nie wiem, tu multiplayer, to na razie nikt mi się nie zgłosił. No mody może jakieś muszę pobrać, tutorial, nie wiem, co by sobie tutaj zrobić, wam pokazać. Dobra, to karierę od nowa sobie rozpoczynamy, bo tu mamy jeszcze amerykańska mapka, ale to ja tam sobie sam gram na niej. No to musimy wybrać nowe start. Myślę, że normal, spokojnie. No myślę, że ta mapka, bo amerykańska może tak nie. Amerykańska, jeśli chodzi, jeszcze będzie. To jest odcinek właśnie kolejny z Farming Simulator 2013 na moim kanale. A jak już przypominałem, gra jest naprawdę fajna, mi się podoba, graficznie też fajnie. Mnie zaskoczyła w ogóle. No. I tutaj sobie skosimy zboże, a pierwsze co zrobimy, to zakupimy sobie jakieś trochę długo. Zajmuje nam czasu, ale no ta gra tak ma właśnie, ale już jest dobrze. Tak mniej więcej to jeszcze 9 minut czasu mamy, to więc ja czas patrzę, dobra, okej. This is your farm, follow the gravel path to the left to get to the main arena where you can find more. Dobra, nie zdążyłem przeczytać, ale to każdy może filmik zatrzymać i zobaczyć, co tu pisało. Może tak sobie zrobimy. Pierwsze pojazdy, co by tu sobie zakupić? Traktory to... A dobra, pierwszy może tam, dojdziemy i tam. Pomyślimy, zobaczymy, jakie mamy pojazdy, co by nam było potrzebne. Na pewno jakaś beczka do szamba by nam się przydała, by pole nasze, wiecie co zrobić.
No do orania mamy siewnik jakiś, widzę, że też mamy. Przyczepę mamy, to więc żadnych przyczep nie kupuję. P. I co my tu mamy? No ciągniki to ani nie patrzę na to. No tutaj też nie nic, bo co tutaj? Z tego... O, to by było fajne to, ale to 103 dolary, a my mamy tylko 5. To więc nic zbytnio nie kupimy chyba. Sobie nam... Dobra, tu szufla nam niepotrzebna. No to do kombajna to raczej nie, mi się wydaje. Co by tutaj można kupić? Przyczepa? Nie mamy. Czy jeszcze kupić jedną? Nie wiem. Pomyślę. Dobra, to jak nam... O, ja bym był za tym. By nam się przydało, ale... No już... Czy ta beczka by nam się bardziej... Nie wiem. Ale ona 9, dobra, dobra. To na razie nic. Słuchajcie, po żniwach dopiero. Czy tą przyczepę kupić? Dobra. Idziemy do kombajna i będziemy kosić, moi drodzy państwo. Idziemy kosić zboże. O, zobaczcie, nie wiem. Dopiero to słońce wstaje. Tam trzeba iść. Trochę pokosimy, zarobimy kasę. Kupimy kombajn na lepszego zaś pola i tak dalej. Wszystko będziemy robić. Różne pojazdy fajne. No, tutaj level drugi, słuchajcie, musi być, ale teraz tak całego pola na jednym tym nam się nie zmieści do całego kombajna. To więc... No kosi nam. Co pisze jeszcze level drugi? Ja piszę pierdoły. Albo może byli blisko, bo może gdzieś dalej musi być level drugi. Słuchajcie, może o to w tym chodzi, nie wiem. Tak mi się wydaje. No nie wiadomo, czy będzie Deluxe Ski Jump 4 na moim kanale jeszcze w tym sezonie skoków narciarskich. Zobaczycie, może latem, letnie Grand Prix jakieś, bo tam nikt mi się nie chce zgłosić do gry online. A jeszcze, choć za tym nie mamy skończonej serii z Deluxe Ski Jump 2.
I teraz tak bym nie mogę nagrywać tego, bo coś ze skokami no jeszcze jest, to więc do końca sezonu myślę, że to do końca do 20 któregoś marca będzie na pewno Deluxe Ski Jump nagrywana. Nagrywany. Nagrywana, nie wiem jak to powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, jak się mówi, nagrywana czy nagrywany. No. To sobie będziemy kontynuować w następnym odcinku. Tą grę na pewno. Za chwilę będzie trzeba jechać wysypać zboże. Ten farming będzie nagrywany, no w czego nie mam zamiaru zakupić na przykład farminga 15 albo 19. Znaczy jakieś mody fajne pobierzemy, bo widziałem, że mody do farminga 15 są bardzo fajne. Tam jest nawet samolot, helikopter, hulajnoga. Zachęcam także do obejrzenia do recenzji hulajnogi Motus u mnie na kanale, bo też jest właśnie recenzja hulajnogi. Czy warto to kupić, czy nie? I jak ją złożyć pokupnie? To też jest plus link na ten temat w opisie. Oczywiście wam zostawię link do filmu o tą hulajnogę. Pod tym filmem w opisie. No możecie sobie tam obejrzeć, co ja mam. I tam wam pokażę wszystko w tym filmiku. Dobra, teraz przejdźmy do tej gry. I co tu by... Nie. V. H. Niech nam nasypie i pojedziemy gdzieś to sprzedać to zboże, moi drodzy, słuchajcie. Słuchajcie, następny...